Droga Wago, drogi Panie Wago i Pani Wago, mam już dla Ciebie karty na mniej więcej tydzień od dzisiaj i taką ważną datą będzie 24 kwietnia, kiedy to Księżyc rozpoczyna swój bieg ostatniej kwadry, takiej fazy Księżyca, podczas której dobrze się nam sprząta i robi życiowe porządki. Ale to, czy to dotyczy Twojego znaku, to zobaczymy. Karta w centrum czytania wypadła mi Paź Kielichów. To jest taka bardzo świeżutka energia miłosna. I jeśli nie jesteś w związku, nie masz swojej osoby, a raczej nie jesteś z nią, bo człowieka się nie powinno mieć, ani dziecka, ani dorosłego, to jest to taki marzyciel albo marzycielka, bardzo serdeczna, uczuciowa, świeżutka energia miłosna. Może u Ciebie w życiu się taka osoba pojawić. Natomiast jeśli jesteś w relacji, no to może być właśnie odnowa uczuć, taka dająca takie milutkie gilgotanie w żołądku. Wiecie, te motylki słynne na początku każdej relacji mogą powrócić. No i na karcie po lewej też mamy motylki, ale zupełnie inne motylki. Mamy czwórkę mieczy, widzimy rycerza, który strudzony leży na łożu. Nad nim wiszą trzy miecze, a czwarty jest przymocowany do tego łoża. To jest karta zmęczenia, ale nie takiego zmęczenia, och, jaki jestem zmęczony, o, jaka jestem dzisiaj zmęczona, tylko takiego zmęczenia, które graniczy już z wyczerpaniem. Tutaj jest wskazówka, żeby na bieżąco dbać o regenerację i po prostu umieć sobie, co oczywiście wszyscy wiemy, nie jest łatwe, dać sobie czasem siana i odpocząć. Możecie takiego odpoczynku być może bardziej w tym tygodniu potrzebować, drogie wagi. No i drogi Wago, droga Wago, jeszcze karta trójki buław. Tutaj mamy kartę szykowania się być może do jakiejś podróży. Albo w głowie, albo naprawdę wyjeżdżając, bo mamy w tle statki, mamy człowieka, który studiuje jakąś być może mapę i ma na ręce sokoła wędrownego. Ale ten człowiek, zanim wyruszy w tę podróż, to bardzo dokładnie chce właśnie te dokumenty, być może mapę przestudiować. Więc tutaj też jakiś duży rozmysł z Twojej strony, żadnych decyzji na łapu capu, przynajmniej tak tutaj karty nie pokazują. Droga Wago, drogi Wago, dobrego tygodnia Ci życzę i pozdrawiam serdecznie.